Witam bardzo serdecznie. To jest kolejny odcinek audycji Kanga University, naszego uniwersytetu kryptowalutowego. A dzisiaj będziemy rozmawiali o temacie, który dotyka każdego z nas, o przeciwdziałaniu praniu brudnych pieniędzy, o KYC i AML-u. No i może zacznijmy najpierw od wyjaśnienia, co oznacza ten skrót AML. AML to jest po prostu akronim od angielskiego zwrotu Anti-Money Laundering, czyli przeciwdziałanie praniu brudnych pieniędzy. Skąd w ogóle wzięło się to hasło pranie brudnych pieniędzy? Oto musimy się cofnąć 100 lat wstecz, kiedy w Ameryce Al Capone zarabiał dużo nielegalnych pieniędzy i faktycznie potrzebował wprowadzić je w obrót. No bo po co komuś nielegalne pieniądze, jak nie może ich wydać? No i Al Capone i jego kamraci wpadli na genialny pomysł, zaczęli otwierać pralnie, z których oczywiście musieli korzystać obywatele. Nie każdy obywatel amerykański miał wówczas pralkę w swoim domu, musiał chodzić do takiej pralni. No i oczywiście te pralnie przynosiły zyski o wiele większe niż powinny przynosić i w ten sposób Al Capone mógł wprowadzać w obieg pieniądze pochodzące z nielegalnych źródeł. No i właśnie, przeciwdziałanie praniu brudnych pieniędzy to taki zabieg, takie spektrum różnych działań, które zmierza do tego, żeby przestępcy nie mogli korzystać z nielegalnie zarobionych pieniędzy. Kiedy byśmy spojrzeli na Polskę lat 90., wtedy kiedy bardzo popularne były kradzieże samochodów, to okazuje się, że policja, która próbowała łapać złodziei samochodów, nie osiągała skutecznych efektów. Ale kiedy ograniczono możliwość wydawania pieniędzy zdobytych przez złodziei samochodów w Polsce, okazało się, że spadek kradzieży samochodów spadł. A zatem wszyscy, jak tutaj jesteśmy, mamy takie przekonanie, że walka z praniem brudnych pieniędzy to jest walka, która ma sens. Oczywiście powstają pytania i wątpliwości, czy środki, które są stosowane aktualnie właśnie w związku z tym tematem, z praniem brudnych pieniędzy, czy są środkami uzasadnionymi, czy nie ograniczają naszej wolności i swobody naszych działań, ale o tym powiemy na końcu naszej audycji. AML wiąże się również z innym hasłem KYC, Know Your Customer. To jest taki również zabieg czy spektrum działań, który nakłada na organizacje zobowiązane, takie jak giełdy kryptowalut czy banki, obowiązek upewnienia się, kto jest ich klientem. I tutaj to upewnienie się ma różne formy. I tak na przykład na giełdach kryptowalut stosowane są różne metody upewnienia. Na Kandze na przykład jest to przesłanie dowodu osobistego. Ale nie tylko to. Czasami możesz być poproszony również o to, żeby pokazać czy ujawnić, gdzie mieszkasz, a zatem możesz być poproszony o to, żeby wysłać potwierdzenie adresu zamieszkania. To bardzo często nie musi być żaden urzędowy dokument, to może być skan na przykład faktury za telefon, gdzie jest podany Twój adres. Ale mogą być stosowane bardziej zaawansowane metody upewnienia się, że giełda kryptowalutowa czy bank współpracuje z Tobą. Na przykład jeżeli zakładasz konto w sposób zdalny, a tylko w taki sposób możesz założyć konto na Kandze, możesz być poproszony o to, żeby oprócz dowodu osobistego, skanu faktury przesłać również swoje selfie wraz z dokumentem, który trzymasz w ręku. Dlaczego? Dlatego, że Kanga może chcieć się upewnić, czy nikt nie dysponuje Twoim dokumentem nielegalnie. Zatem chcemy mieć przekonanie, że faktycznie to jesteś Ty. Ale mogą być stosowane jeszcze inne metody, które stosowane są rzadko, ale zdarzają się, mianowicie wideorozmowa. To ten zabieg stosowany jest wówczas, kiedy zachodzi duże podejrzenie, że selfie, które zostało przesłane, może nie być właściwie zrobione albo było zrobione kiedyś. No i giełda faktycznie musi się upewnić, czy to Ty faktycznie dysponujesz swoim kontem, czy nikt nie podszywa się pod Ciebie. Zatem mamy te dwa wielkie pojęcia, AML i KYC. Obok KYC mamy jeszcze takie pojęcie jak KYB, czyli Know Your Business. To dotyczy firm, przedsiębiorców, którzy zakładają konto na giełdach kryptowalutowych. W gruncie rzeczy jest to po prostu rozwinięcie pojęcia KYC. KYC dla osób fizycznych, KYB dla przedsiębiorstw, dla biznesów, dla organizacji. Tutaj pojawia się kolejne hasło jak beneficjent rzeczywisty. Hasło wprowadzone przez europejskiego ustawodawcę już kilka lat temu, ale generalnie takie pojęcie jak beneficjent rzeczywisty jest pojęciem, które wskazuje na to, że za każdym człowiekiem czy za każdą organizacją stoi konkretna osoba, która podejmuje decyzję. I w większości przypadków za każdą osobą fizyczną stoi dokładnie ta osoba fizyczna i to ona jest beneficjentem rzeczywistym. To znaczy w moim przypadku ja jestem swoim beneficjentem rzeczywistym. To ja podejmuję decyzje związane z tym, jak inwestuję w kryptowaluty, skąd biorę środki na inwestycje w kryptowaluty, co zamierzam z tymi środkami później zrobić. Ale w przypadku organizacji biznesów, zarówno bank, jak i giełda kryptowalutowa musi dociec, kto jest tym beneficjentem rzeczywistym, kto stoi za tą organizacją. I o ile spółka, która zakłada konto na giełdzie, ma zarząd i dwóch udziałowców i tutaj sprawa jest jasna, o tyle sprawa komplikuje się bardzo często, kiedy spółka wśród swoich udziałowców ma inną spółkę, która wśród swoich udziałowców ma inną spółkę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj ustawa w tej chwili i nawet zdrowy rozsądek nakłada na giełdy kryptowalutowe i na inne organizacje właśnie obowiązek dociekania, kto ostatecznie stoi za jakąś organizacją, kto ostatecznie jest tym beneficjentem rzeczywistym. Warto wspomnieć o dwóch organizacjach, jednej międzynarodowej, a drugiej polskiej, które właśnie zajmują się walką z praniem brudnych pieniędzy. Organizacja międzynarodowa nazywa się FATF, powstała w 1989 roku i jest to faktycznie specjalnie powołana grupa do walki z praniem brudnych pieniędzy, do walki z wspieraniem terroryzmu za pomocą różnych działań finansowych. Ta organizacja prowadzi różne bazy danych, gdzie przechowywane są informacje właśnie o osobach, które mogą chcieć prać brudne pieniądze. Przechowywane są informacje o osobach, z którymi nie należy zawiązywać żadnej współpracy, zarówno wtedy, kiedy jesteś bankiem, inną organizacją finansową czy giełdą kryptowalut. FATF opracowuje również i przygotowuje najróżniejsze standardy, w ramach, do których powinny dopasowywać się inne państwa właśnie chcące walczyć z praniem brudnych pieniędzy. W Polsce taką organizacją, która jest odpowiedzialna za monitorowanie wszystkich złych procesów, które mogłyby wspierać pranie brudnych pieniędzy, organizacją, która również kontroluje inne organizacje, takie jak na przykład Kanga czy właśnie banki, jest GIF, czyli Generalny Inspektorat Informacji Finansowej. Jest to część Ministerstwa Finansów. Ten urząd zajmuje się tymi tematami, ten urząd nakłada bardzo duże kary finansowe na banki, na giełdy, na inne organizacje właśnie wówczas, kiedy te nie stosują wytycznych, kiedy te nie działają w sposób zgodny z ustawą, która to nakłada właśnie na nas szereg działań, czy szereg obligacji, które musimy stosować wobec naszych klientów. No i teraz, kiedy mówimy o AML-u, no to jest to bardzo szerokie spektrum działań. Pozwól, że wymienię Tobie kilka z nich. W przypadku giełdy kryptowalutowej czy kantoru kryptowalutowego AML możemy podzielić jakby na takie dwa podspektra, czy dwie mniejsze grupy działań. Jedna grupa to są wszystkie działania związane z tym, żeby sprawdzić, skąd pochodzą Twoje złotówki, skąd pochodzi waluta fiducjarna, którą dysponujesz. I drugie spektrum działań dotyczy kryptowalut, mianowicie musimy się upewnić, skąd pochodzą Twoje kryptowaluty. Te dwa działania są tożsame co do celu, to jednak metody stosowane w jednym i w drugim podejściu, czy w jednej i drugiej perspektywie są inne. Oto kiedy przelewasz złotówki, euro, dolary na giełdę kryptowalutową, organizacja, która przyjmuje właśnie przelew od Ciebie, ma obowiązek sprawdzenia tego, skąd masz te środki. Musi się Ciebie o to zapytać. Mało tego, sama Twoja odpowiedź czy deklaracja nie wystarcza. Taka organizacja musi poprosić Cię o dowód, skąd te środki masz. W zależności od kwoty, od waluty, od kontekstu całej sytuacji ten dowód może wyglądać inaczej. Czasami wystarczy deklaracja podatkowa wraz z potwierdzeniem, że ją złożyłeś, ale czasami taka organizacja jak nasza może poprosić Ciebie o to, żebyś złożył dodatkowe dokumenty, takie jak na przykład zestawienie transakcji bankowych. Zwracam uwagę na to, że jakby takie działania nie wynikają z tego, że naszą ambicją jest to, żeby sprawdzać, skąd masz pieniądze, żeby wiedzieć, co kupujesz, co zamierzasz z tymi pieniędzmi zrobić. To jest po prostu obowiązek nałożony przez ustawodawcę. I choć czasami wydaje się, że środki, które stosowane są w tym kontekście, mogą być zbyt duże, to jednak giełdy kryptowalutowe nie mają tutaj wyjścia. Te spektrum działań, czy dokumenty, które potwierdzają, skąd masz pieniądze, my nazywamy POF-em, od znowuż angielskiego akronimu Proof of Funds, czyli dowód czy źródło pochodzenia środków. W przypadku kryptowalut, wtedy kiedy decydujesz się wpłacić na giełdę kryptowalutową waluty wirtualne, tutaj również takie pytania mogą się pojawić. Skąd masz te waluty wirtualne, gdzie je zakupiłeś, jak to się stało, że dysponujesz taką ilością. Ale tutaj dochodzą jeszcze dodatkowe metody sprawdzania tych środków, mianowicie sprawdzana jest czystość tej kryptowaluty, którą wpłacasz. Tak jak dobrze wiesz, blockchain to taka gigantyczna baza danych, blockchain pamięta wszystko, a zatem można sprawdzić bardzo często, czy te środki, którymi dysponujesz, jakiś czas temu nie brały udziału w jakiejś nielegalnej transakcji, albo czy nie zostały skradzione. Jeżeli taka kryptowaluta, która jest wpłacana na giełdę kryptowalut, jest zabrudzona, no to wówczas giełda kryptowalutowa nie powinna takich środków przyjmować. A jeżeli dochodzi do przekonania, że faktycznie wpłacił je przestępca, no to jakby trzeba podjąć dalsze kroki zmierzające do tego, żeby ten przestępca już więcej takich rzeczy nie robił. W Kandze mamy takie podejście, że każda osoba, która ma problemy czy wyzwania związane z Proof of Funds, nie wie, jakie dokumenty dostarczyć, bardzo często tego nie wiemy. U nas podejście jest takie, że pomagamy w zrozumieniu, jaka jest zasadność AML-a, jakie dokumenty są właśnie potrzebne. Pomagamy takie dokumenty zdobyć. Oczywiście, kiedy mówię, że pomagamy, to po prostu wskazujemy przykłady dokumentów, które uwiarygodnią w legalny sposób, skąd pochodzą Twoje środki. Pozwól mi teraz przejść do jeszcze jednego zagadnienia, o którym wspomniałem na samym początku.
Czy dzisiaj wszystkie działania związane z AML-em, z KYC nie są działaniami przesadzonymi? To pytanie zadaje sobie wielu teoretyków i nie tylko teoretyków, również praktyków. To pytanie jest jednym z bardzo ważnych i doniosłych pytań u nas w Kandze, bo oto jesteśmy przeciwni praniu brudnych pieniędzy. Uważamy, że przestępcy, którzy kradną, którzy handlują narkotykami, ludźmi, którzy dorabiają się na nieszczęściu innych, powinni ponosić surowe konsekwencje i w żadnej mierze nie powinni dysponować środkami, które w nielegalny sposób zdobyli. I w tym względzie popieramy wszystkie procesy związane z praniem brudnych pieniędzy i nawet jesteśmy zaangażowani w naszą własną akcję Nie Piesz, gdzie przekonujemy wszystkich do tego, dlaczego pranie brudnych pieniędzy jest złym działaniem, jak uniknąć bycia zaangażowanym w sposób nieświadomy nawet w pranie brudnych pieniędzy i w ogóle przekonujemy, że jest to zupełnie bez sensu. Z drugiej jednak strony pojawiają się pytania właśnie, czy te działania, które w tej chwili podejmowane są przez urzędy i przez wszystkie organizacje zobowiązane, działania zmierzające do gromadzenia wszystkich danych na temat klientów, odpytywania tego, skąd masz środki, nieufania klientom, czy są one zasadne? No tutaj właśnie pojawiają się wątpliwości. Jest takie przekonanie, że w tej chwili przyrost biurokracji związanej z AML-em, z KYC, z KYB jest znacznie większy niż wzrost wskaźnika prania brudnych pieniędzy czy terroryzmu na świecie. To jest pytanie, na które nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć. Czy za wszelką cenę powinniśmy wdrażać skrajne narzędzia dotyczące AML-u i KYC? Ale jednak jako Kanga musimy stosować się do tych wytycznych, no bo działamy tutaj w przestrzeni europejskiej, a właśnie przestrzeń europejska legislacyjna nakłada na nas szereg różnych ograniczeń. Zupełnie zrozumiałą rzeczą jest to, że możesz nie chcieć współpracować z bankiem albo z giełdą kryptowalut, bo po prostu nam nie ufasz, nie chcesz przekazywać nam informacji związanych właśnie z Twoimi środkami, z Twoim majątkiem, z Twoim bogactwem. Choćby dlatego, że być może nie masz pewności, czy będziemy w stanie utrzymać ich w tajemnicy, czy nikt nam tych danych nie wykradnie. Rozumiem to, rozumiem i ta sprawa jest dla mnie jasna. Co możesz zrobić, jeżeli nie chcesz współpracować z Kangą albo z inną giełdą kryptowalut, a chciałbyś nabywać i zbywać kryptowaluty? W tej chwili przepisy pozwalają Tobie na robienie transakcji z innymi osobami fizycznymi, które nie prowadzą żadnego biznesu kryptowalutowego i faktycznie cały czas możesz kupić od kogoś bitcoina albo sprzedać mu go nie ujawniając swojej tożsamości i ta osoba, która robi z Tobą transakcję, nie ma obowiązku zgłaszania tego do żadnego urzędu. Póki co. Zobaczymy, czy przepisy nie zmienią się w przyszłości. Zwracam jednak uwagę na pewien fakt. Oto inwestujesz w kryptowalutę właśnie po to, żeby w przyszłości móc korzystać z majątku, który te kryptowaluty Tobie przyniosą. Pamiętaj, że wszelkie nieujawnione środki są problematycznymi środkami. Nawet jeżeli zdobyłeś je w sposób legalny, ale zdecydowałeś się nie ujawniać źródła pochodzenia, zdecydowałeś się gromadzić swoje kryptowaluty w taki sposób, żeby nikt inny o tym nie wiedział, to przyjdzie taki dzień, kiedy będziesz chciał sobie kupić za to nieruchomość, samochód, pojechać na jakąś fajną wycieczkę. Jeżeli nie będziesz miał udokumentowanych źródeł pochodzenia swoich środków, to nie będziesz mógł tego zrobić, bo zaraz przyjdzie jakiś urząd, albo policjant, albo być może prokurator i zapyta się Ciebie, skąd miałeś te pieniądze, a Ty nie będziesz w stanie na to odpowiedzieć i środki, które zdobyłeś w legalny sposób, po prostu zostaną Tobie zabrane. Rozważ to proszę. Na koniec przypominam, że każda nasza audycja w ramach cyklu Kanga University ma również odpowiednik w postaci lekcji tekstowej bezpośrednio na stronie uniwersytetu. Zachęcam Ciebie, żebyś zapoznał się z tą lekcją, która dotyczy właśnie KYC i AML. Znajdziesz tam znacznie więcej szczegółów, znacznie więcej doprecyzowań. I to tyle. Zapraszam Ciebie do kolejnego odcinka audycji z cyklu Kanga University.